Cześć, witam Was serdecznie. Mam na imię Filip i w dzisiejszym wideo zaprezentuję Wam, jak w łatwy sposób przygotować jeden z najstarszych koktajli na świecie o nazwie Old Fashioned. Wideo powstało przy współpracy z marką dwa K C. Są to suplementy pomagające zwalczyć syndrom dnia poprzedniego, czyli tak zwanego kaca. Zapraszam Was do przygotowania wspólnie koktajlu o nazwie Old Fashioned.
I've tried to live without you, just can't get you off my mind. I've tried to live without you, just can't get you off my mind. And I never knew missing you like I do tonight.
Do przygotowania tego koktajlu będzie nam potrzebny whisky, cukier, angostura bitters oraz odrobina wody. Nasz koktajl będziemy przygotowywać w szklanicy barmańskiej. Jeśli nie macie takiej szklanki w domu, możecie przygotować ten koktajl bezpośrednio w szklance do whisky. Nasze miksowanie rozpoczynamy od dodania cukru. Jednej łyżki. Następnie dodajemy dwa dasze, czyli dwie krople naszej angostury bitters, czyli gorzkiej wódki ziołowej. Teraz dodajemy około pięciu mililitrów wody i mieszamy, aż nasz cukier się rozpuści. Gdy nasz cukier się już rozpuścił, dodajemy lód. Dwie duże kości oraz przystępujemy do nalania naszego alkoholu. trzydzieści mililitrów whisky i mieszamy. Koktajl Old Fashioned przygotowujemy metodą mieszania, aby schłodzić nasz koktajl, rozwodnić i zmniejszyć ilość alkoholu. Następnie wlewamy kolejne trzydzieści mililitrów whisky I mieszamy przez dwadzieścia sekund. W momencie, kiedy nasz koktajl jest już gotowy, do szklanki wkładamy nasz lód oraz przecedzamy i wasze Old Fashioned jest prawie gotowe. Dekorujemy skórką z pomarańczy oraz wisienką koktajlową. Taki Old Fashioned jest świetną propozycją dla osób, które lubią smak czystej whisky. Jeśli na drugi dzień będziecie mieli objawy kaca, weźcie dwa K C. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Dziękuję za dzisiejsze miksowanie. Cześć, do zobaczenia przy barze.